Wakacje zbliżają się coraz bliżej, a my z Bajerą wracamy do Nowogrodu, gdzie dzisiaj naprawdę fajna impreza i to impreza na propsie. My specjalnie dla Was dzisiaj przygotowaliśmy, tak jak kolega pokazał, bardzo fajne wlepki, które będziemy rozdawać. No ale przede wszystkim zapytamy się również Was, jakie macie plany na wakacje, bo my niestety ciągle w pracy. A że jesteśmy po sąsiedzku z ekipą też na propsie, to rozdamy im trochę wlep. Tak więc impreza na pewno będzie gruba.
Mogę mieć wszystko, nawet ciebie. Czuć twoją bliskość obok siebie. Bądź moją myszką, moim niebem. Kochaj mnie.
A my mamy dla Was drobną niespodziankę. Podjeżdżamy pod koncert Bajery, który już za chwilę, a razem z nami Krzychu i nasza limuzyna. Krzychu, co robisz?
Ogarniam nudę!
<laughs> I ta nuda jest naprawdę dobra. A tak na marginesie takie rzeczy i takie imprezy tylko z napropsie TV.
Mogę mieć wszystko, nawet ciebie. Czuć twoją bliskość obok siebie. Bądź moją myszką, moim niebem. Kochaj mnie.
Z nami Radek z formacji Bayera. To ile ty tych dni nie spałeś? W ogóle masz?
3 dni niespane. Wracamy z kręcenia teledysku. Teledysk, mamy nadzieję, będzie udany. Najnowszy utwór, Myślę o tobie, zdradziłem tytuł. I cóż, premiera pod koniec maja, bardzo zachęcam.
Czy zliczyłeś już, ile masz wyświetleń na YouTubie, czy jeszcze niekoniecznie?
Zliczyłem.
Ile?
Brakuje 200 tysięcy do 14 milionów.
Radek, jakie ty masz plany na wakacje?
Praca, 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 koncerty, trasa koncertowa, bardzo dużo gramy, z czego bardzo się cieszę, dużo koncertujemy, dużo jeździmy, dużo zwiedzamy.
Nie przesadzaj.
Jest okej.
To taka praca, gdzie wakacje można połączyć przyjemne z pożytecznym, czyli praca plus ewentualnie wypoczynek. Czy tak się nie da?
Da się, jak najbardziej się da i polecam wyjazdy. Teraz byliśmy na Mazurach, pięknie, cudownie.
Twoje najbardziej ekstremalne wakacje?
O, chyba teraz się szykują.
Co masz w planach dokładniej? No zdradź trochę, nie bądź taki.
Nie, nie mogę, niestety nie mogę zdradzić. Na pewno jakieś niespodzianki od formacji Bayera. Przede wszystkim nowości, najnowsze utwory. Mamy nadzieję, że hity.
Czego się spodziewasz po publiczności w Nowogrodzie, bo jest naprawdę bardzo gorąco.
No, na razie to się spodziewam mega, mega, mega super imprezy. Z tego, co widzimy, jest super. No zobaczymy, zobaczymy.
To my was teraz zapraszamy na koncert. Radek idzie się przebierać i zaraz będzie rozgrzewał całą publiczność w Nowogrodzie. Do zobaczenia.
Zapraszam, cześć.
15 maja, kochani, dziś koncert Bayera. Tu w Nowogrodzie jest bardzo gorąco, tam za mną, ale na zewnątrz mamy 2 stopnie. Zobaczcie, co się dzieje u nas pod największą roztańczoną wiatą na Podlasiu. Jesteś ty.
Co niedziela jestem w Nowogrodzie.
Chłopie, a kiedy ty wypoczniesz?
Nieważne, najważniejsze są imprezy. Kochamy imprezę Zbyszko.
Wszystko w temacie. A teraz słuchajcie, moi drodzy, próba sił, zobaczymy, jak się bawi Nowogród! Nowogród, jak się bawicie? I jest całkiem nieźle.
Całuj mnie, czuję twą bliskość, smak pocałunków, pobieram wszystko. Całuj mnie, całuj do rana, ze mną się baw i smakuj szampana. Całuj mnie, czuję twą bliskość, smak pocałunków, pobieram wszystko. Całuj mnie, całuj do rana, ze mną się baw i smakuj szampana.
Jak masz zamiar spędzać wakacje?
Nie wiem, pracowicie.
To znaczy gdzie? W Polsce? Za granicą?
Nie, na imprezy w Zbyszko.
Jest dobrze. Chłopaki, to ja się przy okazji zapytam, co planujecie robić w wakacje?
No, poprzednie wakacje spędzałem w Polsce, w Bieszczadach. W tym roku planujemy na Ibizę jechać.
A nasz niezawodny kierowca?
Będę ogarniał nudę.
Jak zwykle.
Buzi, buzi daj, malinowe usta masz. Pocałuj mnie kolejny raz, to ta noc pełna gwiazd połączyła nas. No dawaj mała jeszcze raz.
Cześć dziewczyny, można?
Cześć!
Cześć. Co robicie na wakacje?
Wyjeżdżamy do Ameryki ogólnie, ale koleżanka będzie w Nowogrodzie cały czas.
A dlaczego nie wyjeżdżasz?
Bo woli Nowogród.
No, a jakie masz plany na wakacje? No weź.
Leżeć i pachnieć.
A gdzie?
W domu. W Nowogrodzie.
A ty po co do Stanów?
Ja do pracy ogólnie, ale 17 października wracam i zawitam w Nowogrodzie.
Jak widać, mamy tutaj całkiem niezły koncert na backstage.
Krzyczy, piszczy, to jest ona! Rudą lalę pokochałem! Rudą noce są wspaniałe!
Jest dobrze.
Zajebiście!
Na propsie!
Tak, dokładnie.
A czemu nie macie wlepek?
Słucham?
Czemu nie macie wlepek?
Mamy!
No, pokaż. Tomek, pokaż, pokaż wlepki.
Jeżeli ktoś jeszcze z Was zastanawiałby się, gdzie spędzić wakacje i jak dobrze się bawić, to tutaj w każdą niedzielę wakacji. Kole poproszę.
Chciałbym cię smakować, ciało twe całować, dotykać ciebie całą noc, całą ciebie pragnę, serce twoje skradnę. Gorąca nasza cała noc. Chciałbym cię smakować, ciało twe całować, dotykać ciebie całą noc, całą ciebie pragnę, serce twoje skradnę. Gorąca nasza cała noc, gorąca nasza noc.
Jak sami zobaczyliście, impreza była dzisiaj naprawdę bardzo gorąca. Wiemy już, jak spędzacie wakacje, a jeżeli już po imprezie wrócicie do domu, to nie zapomnijcie sprawdzić, jaka impreza już za tydzień w piątek. Gdzie? Oczywiście facebook.com, imprezy Zbyszko. No i nie zapomnijcie odwiedzić naszego Facebooka.
Mogę mieć wszystko, nawet ciebie, czuć twoją bliskość obok siebie. Bądź moją myszką, moim niebem, kochaj mnie.